Oficjalnie, zgodnie z unijnymi ustaleniami, Polska ma przyjąć nawet 12 tysięcy imigrantów. Choć z unijnych przecieków wynika, że może to być nawet 100 tysięcy osób. Pierwsi z nich trafią do naszego kraju na początku przyszłego roku. Tymczasem lekarze alarmują, że imigranci sprowadzą do Polski choroby zakaźne u nas nieznane. Chodzi o takie choroby jak polio, krztusiec czy błonica. Uchodźcy mogą być szansą, nie zagrożeniem. Wykorzystajmy ich potencjał. Takich haseł nawołujących do otwarcia się na imigrantów Syrii czy Erytrei w internecie jest wiele. Najczęściej artykuły tej treści można znaleźć w popularnych portalach internetowych. Do przyjęcia imigrantów z otwartymi ramionami zachęcają też media głównego nurtu. Niewiele mówi się z kolei o zagrożeniach, choćby epidemiologicznych.
Co roku w Syrii i w okolicznych przygranicznych terenach występują zachorowania na polio, czyli chorobę Heinego-Medina.
Ostrzega profesor Andrzej Wojtyła, były minister zdrowia i główny inspektor sanitarny. Choroba Heinego-Medina przenoszona jest poprzez odchody. To bardzo groźna choroba zakaźna. A na tym nie koniec. Lista chorób, które mogą pojawić się w Polsce wraz z napływem uchodźców, jest długa.
W tamtym rejonie występują wysokie odsetki zachorowań na błonicę, dur brzuszny, gruźlicę, krztusiec.
Powszechnie wiadomo, że uchodźcy nie mają ze sobą ważnych dokumentów. Nie mówiąc już o dokumentacji medycznej, trudno zidentyfikować więc, z jakiego kraju pochodzą i jakie szczepienia przeszli. Profesor Andrzej Szkaradkiewicz z Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu przestrzega przed gruźlicą, chorobą, z powodu której każdego roku umiera ponad 3 miliony osób.
Badania wskazują, że blisko u 50% przypadków gruźlicy są to w Europie imigranci.
Do zakażenia gruźlicą dochodzi drogą oddechową. Specjaliści biją na alarm. W Europie mogą pojawić się ponownie choroby, które nie występowały tu od lat. Przykład: choroba Hansena, powszechnie znana jako trąd.
Ryzyko importowania przypadków trądu istnieje, chociaż obserwacje i badania epidemiologiczne w Stanach Zjednoczonych wykazują, że trąd ściśle jest związany z uchodźcami, natomiast transmisja bakterii na inne populacje jest niezwykle rzadka.
Pierwsi imigranci do Polski trafią w przyszłym roku. Przyjeżdżać będą w grupach po 150 osób. Imigranci kierowani będą do ośrodków w Białej Podlaskiej i Podkowie Leśnej koło Warszawy.
W tamtych ośrodkach będą prowadzone wszelkie procedury związane z ich ostateczną identyfikacją, procedury administracyjne.
Zgodnie z unijnymi dyrektywami każdy imigrant starający się o status uchodźcy w Polsce ma zagwarantowaną bezpłatną opiekę medyczną na czas co najmniej 6 miesięcy. Pakiet medyczny należny imigrantowi to oprócz podstawowej opieki zdrowotnej leczenie specjalistyczne, hospitalizacja, opieka długoterminowa, stomatologia i ratownictwo. Szacuje się, że koszt wstępnych badań i opieki medycznej nad uchodźcami z Syrii i Erytrei wyniesie co najmniej 12 milionów złotych. Koszty te będą wyższe, jeżeli dojdzie do epidemii jednej z chorób. Za pobyt uchodźców w Polsce zapłaci każdy z nas.